Jest dzisiaj tak cieplutko i tak nie ma już co robić, że postanowiliśmy poruszyć dalszy temat ogródka.
Co tam? Witam was w kolejnym odcinku. Uprawiamy ogródeczek. Wreszcie warunki pozwolą i dopiero wjedziemy. Połowa kwietnia, nie? Tak mokro było, że nie dało rady wjechać w ten ogródek nasz. Uprawimy, pojedziemy po nasiona i zasiejemy. Zobaczymy, jak to będzie. Wezmę to do góry całkiem, bo nie będę na odciągach robił, wiesz?
Będzie ładnie płynniej szło, co nie?
No, chodzi o to, że ten, ile tam przejechać? 3 razy i tyle, nie?
Jo.
Zamykać nie będę, mogę tak jeździć jeszcze. Nic się nie stanie. Tam masz jeszcze takiego kija, to będziesz mógł ramię naciągnąć. Tam masz. Przy płocie kij. Podczepiamy elegancko.
W końcu wiosna.
Robotę będziemy dzisiaj robić, no. Ciepło się zrobiło, ogródek trzeba ruszyć.
Weź wyżej podnieś.
On chyba wskoczy później, wiesz?
Dobra.
Dobra. Dobra, działa. Świateł nie podłączaj. O, podłącz, bo spadną jeszcze.
No, przyda się.
Babcia, truskawki, zobacz, od pani dostaliśmy.
No ja widzę, no mówiła mnie tu.
Truskawki, odmiana Pocahontas, chyba z Egiptu jakieś.
Potacha sadzić po 2 lub 3 sztuki. Ale jak ty ich, gdzie ty tak posadzisz, żeby to tak, no, żeby nie ruszać.
Co? Żeby było tak, o tak, nie? Za mokro, no.
Żeby nie ruszać, wiesz, żeby był hakać, a żeby nie, to musisz tu z brzegu tak posadzić.
No zobaczymy.
Tak, no z brzegu. I tak jeden rządek, nie tak, że tego, bo potem może będziesz kultywatorował, czy tam co robił, a truskawki mają rosnąć na przyszły rok.
No wiem, o co chodzi.
No.
Tak zrobię.
Miłe małżeństwo.
Pozdrawiamy tutaj małżeństwo z Wilkowic.
No tak, pozdrawiamy ich, serdecznie ich pozdrawiamy, bo bardzo miłe ludzie, przyjemne i miłe.
Mhm. Będziemy działać. Idziemy do szklarni. Mamy za zadanie wygonić te towarzystwo tutaj, co jest zgromadzone. Kury. I będziemy musieli ją oszklić, bo tutaj szyby powylatywały. I w środku zrobić porządeczek. Ziemię przywieźć elegancko. I w doniczki ogóreczka zasiejemy. Takie mamy zadanie. Taki mamy pomysł. Zobaczymy nasze wykonanie. Chodź, tata uczy, co wolno, co nie wolno. Mama będzie zła, jak zobaczy, że węgielkiem się bawiłaś tutaj. Z kupeczki wzięła sobie węgiel i całą kurtkę sobie pobrudziła. No, chodź. Chodź, pokażemy, co tutaj mamy. No, przywieźliśmy ziemię. Fajną. Z naszego tego ogródka. O, taka. Mokra. Ale zaraz ją napowietrzymy przez takie sitko, bo zawsze tak robiliśmy. Przez taką kratkę, nie sitko. Odwrotnie? Odwrotnie. Uważaj, rączki. Robiliśmy tak. I tu. O. O. I ona jest, grudek nie ma. Pozbywamy się tych grudek. I wtedy taka fajna jest. Tutaj już mamy tak zrobione. Na ogóreczki. Na środku damy. Damy tutaj czarną folię, żeby tych desek nie zamoczyć, jak będziemy podlewać. A tu mamy kubeczki, doniczki. Tak? Słoneczko? Będziesz pomagała? Ogóreczki będziesz jadła? Pyszne. To jest za drobne, ale potem by było eleganckie. Co tam? Czyste rączki masz? Tobie rękawiczki mama musi kupić takie do pracy, żeby z tatą pracowała. Zobacz, po tym poezja by była, nie? Taka ziemia.
Kurde, jaka ładna. Ale trochę roboty by było, żeby to jakoś tam przycisnąć.
Zobacz, mam wszystko.
I co, jak idzie?
Zatrzymaj.
To musimy wyjechać stąd, Przemek, bo...
Nie ma miejsca?
No, nie ma miejsca. A ładnie robi.
Dopiero prałam Marcelina ci kurtkę.
Tam na równym, nie? Ona węgielek wzięła, wiesz?
Co wzięła?
Węgielek wzięła i się brudziła.
O Jezu.
Kurtkę brudziła, mówiła, że to jest fajne.
Buty tamte pobrudziła, musiałam jej wyjściowe założyć. Idź tatę rzuć. Idź rzuć tatę.
No. To jest moja pomocnica. Chodź. Siejemy, tak?
A ty myślisz, że po co ci ją urodziłam? Żeby ci pomagała.
Siejemy, no siej. Tak, o. Rób. Kamyczki.
O, glizda! Zobacz! Dżownica!
Robak. Ej, robak tu jest.
Dżownica, zobacz! Zobacz tu! Dżownica!
Tu.
Robak!
Koko, <laughs> daj koko.
Daj koko, no!
Idź daj koko.
Chodź, wrzucimy koko, chodź. Tu. No, rzuć, rzuć. O, widzisz? Zjadły. Chodź, dżownicy szukaj. Gdzie dżownica kolejna?
Tutaj będą bardziej.
Rzuć koko, idź.
Koko idź daj.
Idź, daj koko.
Koko i później jajo będziesz miał od koko.
Rzuć tu. Rzuć. Rzuć koko. O. Dziubnął. Idź tata, da ci kolejną. Daj, pomówi. Patrz, daj.
Nie ma.
<laughs> Tak się nie woła kur. One nie widzą. O, tam będzie, zje. O, widzisz?
Znaleźliśmy taką folię starą. Tata gdzieś, starą nową.
Starą nową.
Gdzieś na strychu była. Rozłożyliśmy tutaj, żeby te deski po prostu nam nie zamokły. Ani nie ucinamy, bo po prostu później ją zwiniemy z powrotem. Zobaczcie, jaka piękna ziemia jest przerobiona. Warto było, nie? Elegancka taka. Teraz pakujemy to w kubeczki, doniczki i układamy.
No i tak działamy sobie. Marcelinka nam tu pomaga najbardziej.
Już nasza latka, nie?
No, 2 lata i 1 dzień. Wczoraj urodzinki miała. Urodzinki Marcelinki były, tak? Koko dać? Chcesz? Nie, to wyrzucić. Bo to udziobie. Ugryzie, no.
Jak mówisz, drzewny?
Nie wiem. Dziękuję.
Ma i ma i ma i ma. Masz!
<laughs> Dziękuję.
Masz!
No dawaj, wyciągaj, tacie. O, ale pojedynczo. Dobra, raz, dwa, trzy są. Zobacz. Raz, dwa, trzy. Widziałeś? Hop. Hop. No daj. 1. Dziękuję. Masz, mów. Masz. Ma. <laughs> Masz. Masza.
Jak Masza, no.
Daj. No, bo są ten, trzeba, to... O, co tam? Glizda? Idź koko daj. Co tam było? Mrówka? Buziak.
Boi się!
<laughs> No. Ładnie wygląda?
Bardzo ładnie. Ogóreczki. Masz jakieś stare filmy z tego?
O. Mam chyba jeszcze
Nagrywaliśmy wtedy, czy nie?
Kiedyś nagrywaliśmy.
Tak? Jak robiliśmy ogórki?
Mhm.
To może wrzucisz jakieś przebitki tak dla wspomnień.
I live among the creatures of the night. I haven't got a will and try to fight against that new tomorrow. So I guess I just believe it that tomorrow never comes. I say.
My to już chyba w marcu czy w lutym to tutaj ogarnialiśmy.
W lutym były boby.
No.
Do doniczek. Bób.
Bób, styropian, tutaj agrowłóknina.
Tak. Oktopus zaprawiony, Borus niezaprawiony. Szremski chyba zaprawiony będzie.
A Milena już poszła?
Nie wiem.
Gdzieś połóż tam te, wsadź te stare, ciekawe czy wyjdą.
No wrzucę, zobaczę.
No, no.
Bo co, bo mamy sześcioletnie nasiona, co nie?
Mhm. No, 6 lat temu.
W sensie 6 lat temu to upłynęła ważność, co nie? Pewnie jeszcze wcześniej były kupywane. Ile paczka może mieć daty ważności? 2 lata gdzieś?
Nie wiem, 2 lata mi się wydaje.
No to z 2014 nasiona. To można powiedzieć, że prawie...
No. Ty, wtedy ogródek mieliśmy.
Kurczę. No. Czosnek jeszcze kiedyś był.
You take myself, you take my self-control. You got me living only for the night. Before the morning comes, the story's told. You take myself, you take my self-control.
No i kiedyś tak właśnie robiliśmy. Wszystko było w doniczkach wsadzane, wsiewane, bo później wysadzane z doniczek do gleby. Zawsze mieliśmy pewność, że będziemy mieli dobrą obsadę i dobrze będzie wyglądało na polu, bo wiecie, jak to jest.
I że wzejdzie, co nie?
Ogórka jak się zasieje na polu i zawsze gdzieś będzie za gęsto, gdzieś może być za rzadko.
Może być za zimno, nie wyrośnie, może ślimak wejść.
No, nie wyrośnie. A tu mieliśmy zawsze pewność taką, że idealnie mieliśmy wszystko zrobione. Trochę więcej roboty i z doniczki lepszy był, nie? Bo on tutaj miał ciepło, później na hartowanie szedł i ładny wychodził, elegancki.
No. Zarówno bób, jak i ogórek bardzo ładne były.
No, bób też. Bób z doniczki 2 razy większy plon miał. Pamiętasz, ile miał oblepione?
No. A w ogóle ile to się chodziło i tego zrywało, co nie?
Ja nie wiem. No, od cholery było. 480 mamy tutaj doniczek, ogóreczka. 3 odmiany, zobaczymy. Cieplutko, fajnie. Powinien za 5 dni pikować. I zobaczymy. Będziemy relacje zdawać wam, dawać. Tak więc zobaczcie, tutaj jeszcze mam takie nasiona pokupowane. Idziemy jeszcze raz uprawić i na dzisiaj będzie koniec imprezy.
Jo.
Jak panie? Jak wam się to podoba? Jak na bezorkę to kurwa rewelacja, nie?
No ładnie jest bardzo.
Zobacz, to teraz wszystko odparuje. Ta ziemia teraz powietrze dostanie. Zobacz. Słoneczko ładnie. O, jaka tu jest taka glinkowata, nie?
Glinka. Mhm.
Piękna ziemia na warzywa tu jest. Po owsie to będzie ładnie rosło, bo tu owies był. Może i tak. Bo tu jeszcze ciasto takie, nie?
W ogóle tam na dole widać, że mokre jest, co nie?
No. Ale zobacz.
Ty też miałeś chyba ciężej.
Bezorkowo ładnie, nie?
No naprawdę, bardzo ładnie jest. Zobaczymy, jak to, wiesz, będzie jeszcze bez orka wyglądała, jak, wiesz, rok po roku będziesz to robił, co nie? Bo to dopiero w tym roku pierwszy raz bezorkowo robicie.
Tak. No ogródek bezorkowo? Ciekawe, nie? Przypierdzielę.
Ja ogródek robię szpadlowo.
Szpadlowo.
No i grabkowo.
<coughs>